Dzień dobry, naszym gościem jest pan Ryszard Skibicki, właściciel Skibicki Technika Transportowa. Dzień dobry.
Witam.
Panie Ryszardzie, państwo zaczynali swój biznes w 1981 roku. To były trudne czasy. Jak państwu udało się odnieść ten sukces?
Jesteśmy, można powiedzieć, czwartym pokoleniem rzemiosła. Mój pradziadek zaczął, powiem może taką lekką historię, wrócił z wojska pruskiego w 1880 roku, założył pierwszą kuźnię w Skępem. Skępe jest na trasie przy dziesiątce, na trasie na Warszawę, z Torunia na Warszawę. Mój dziadek wrócił, akurat to był Piłsudczyk, był w artylerii, wrócił z wojska, można powiedzieć, Piłsudski, to był Piłsudskiego, tak w 1920 roku. Dostał uprawnienia do prowadzenia działalności kowalstwa w wojsku sobie zrobił. Mój ojciec w 1952 roku, no ja dokładnie w 1982 roku oficjalnie, można powiedzieć, zacząłem działalność pod nazwą Mechanika Pojazdowa Ryszard Skibicki. I to było, można powiedzieć, początkiem, wszystkie, można powiedzieć, cały mój ród robił pojazdy. W tych czasach, w tych wcześniejszych były to pojazdy konne, można powiedzieć, wszystkie pojazdy były tak zwane konne. Później mój ojciec akurat w tych latach była zmiana takich wozów z metalowych kutych na gumowe. Wtedy pamiętam, jakie to ciężkie czasy były, jak ojciec szukał opon, obojętnie jakie, jak to te wozy schodziły jak, można powiedzieć, ciepłe bułki. No i tak to wyglądało. Ja, można powiedzieć, w 82 roku zaczęło trochę też od giełdy, bo kupiłem, pamiętam, taki samochód ciężarowy, Star 200, przerobiłem go na wywrotkę. Pojechałem na giełdę go sprzedać, chciałem jakieś tam pieniądze, już nie pamiętam, to były te duże pieniądze.
No tak.
No i wtedy się okazało, że ludzie mi zrobili przetarg na tej giełdzie. Chciałem po prostu mniejsze pieniądze, dostałem dwa razy tyle. No i takim było to bodźcem, takim było do stworzenia firmy, można powiedzieć, stricte zabudów, żeby przerobić jakiś samochód, na przykład ciężarowy, przerobić na wywrotkę, żeby bardziej było to uniwersalne. I to było takim, można powiedzieć, motorem, że coś w tym jest, że taki jest to popyt na to. Mamy trochę smak, jednak w metalu tyle lat, to trzeba się z tym urodzić. I tak to wyglądało, pierwsze były początki.
Panie Ryszardzie, przecież, bo to były chyba trudne czasy, prawda? Wtedy w Polsce dominowały w zasadzie samochody typu marki Star i Jelcz. No i jak udało się odnaleźć na tym rynku?
To
No tym bardziej, że przecież to były czasy PRL-u, gdzie jednak ta własność prywatna była dosyć mocno ograniczona.
No wtedy były takie czasy inne, nie można było, można powiedzieć, u mojego ojca, jak pamiętam, jak przychodziły jakieś inspekcje czy tamten, to sprawdziali, czy ten zakład robi produkcję. To było już tak inny, podpuszczali nawet mnie, jak byłem mały, co to, dlaczego, czy to ojciec robi produkcję, czy nie, tak to wygląda.
Aha.
Ale powiem jeszcze, wracając do tych zabudów. Kwestia taka, że w latach 80. w komunie taki był wielki popyt na przykład na ciężarówki i obojętnie, czy to klient na przykład chciał wywrotkę, czy to ona miała burty wysokie, czy była mała, obojętnie po prostu była kupywana i cieszył się, że obojętnie coś dostał. Dzisiaj te warunki się zmieniły, są to, można powiedzieć, zabudowy szyte na miarę. Klient po prostu jest nasz pan, potrzebuje taką zabudowę, tak samo jak z człowiekiem. Jest człowiek, potrzebuje jakąś indywidualną rzecz, potrzebuje tak zwany szyty garnitur na miarę. I tak to wygląda. I dzisiaj klient jest po prostu, można powiedzieć, odnośnikiem tego, co potrzebuje i dostaje taki towar, jaki potrzebuje. Nie tak, co mu obojętnie, żeby tylko dostał.
A co jest dzisiaj?
Kiedyś tak to było. Przepraszam, kiedyś tak to było. Czy pasował, czy nie pasował, cieszył się, że coś w ogóle zostało kupione, że coś miał.
A co dzisiaj jest Państwa hitem sprzedażowym?
Naszym hitem to jest urządzenie hakowe. Można powiedzieć, jesteśmy największym producentem w Polsce urządzeń hakowych do 20 ton, można powiedzieć, bo 20 ton trochę nam rynek, można powiedzieć, klienci zagraniczni, bo to jest takie bardziej topowe urządzenie, wtedy musimy walczyć z klientami zagranicznymi i przejęliśmy rynek, można powiedzieć, że jesteśmy numer 1 w urządzeniach hakowych do 14 ton, do 16 ton. No i wywrotka. Przy okazji zaczynaliśmy od tych wywrotek i te wywrotki trójstronna, wywrotka rynna, tego typu urządzenia są naszym hitem. Można powiedzieć, my też mamy swoją niszę rynkową, nie idziemy w dużą produkcję bardzo seryjną, na przykład wywrotek, bo jednak to jest takie, wiąże się z potencjałem firmy, ale są takie firmy na przykład, że idą w taką dużą produkcję. My mamy swój przedział niszowy, że mamy bardziej uniwersalne, można powiedzieć bardziej skomplikowane i to jest nasze motto po prostu, że w wywrotkach robimy to, co klient sobie życzy.
Panie Ryszardzie, a oprócz wywrotek też Państwo współpracują z sektorem budowlanym.
Tak, sektor budowlany to są wywrotki, ale też wiemy, że na przykład śmieci, urządzenia kontenerowe, logistyka to jest praktycznie, można powiedzieć, przyszłość i nie boję się inwestować w urządzenia hakowe, bo to jest taka, można powiedzieć, gałąź rynku, że kontener jak kontener morski po prostu to jest standard, się robi to standard, ludzie nie będą tego, można powiedzieć, składać, musi być to wszystko kontenerowo. Dzisiaj się robi to, przyjeżdża samochód kontenerowy, zabiera, po prostu wymiana szybko, to już jest standard. To dzisiaj to nie ma odwrotu od tego.
Tak to wygląda.
Około 85% państwa sprzedaży idzie na eksport, tak? Jaki jest ten klient zagraniczny, gdzie Państwo eksportują, a jaki jest ten klient w Polsce? Jakie są wymagania, jakie oczekiwania?
Znaczy eksportujemy na Czechy, dużo robimy na Czechy, na Rumunię, na Rosję. Rosja nam troszeczkę siadła, można powiedzieć, było lepiej. Skandynawia, ale Skandynawia też tak różne są rynki teraz. Skandynawia jest takim rynkiem bardziej może bardziej stabilnym, takim bardziej, ale ten rynek jest bardzo wymagający, wymagający dobrej jakości. Powiem krótko, jeżeli ktoś jest słaby technicznie, to niech nie zaczyna ze Skandynawią, bo zostanie wyprostowany, tak mówię prostym językiem, takim warsztatowym. Ale tutaj na przykład w tych krajach, jak te kraje tak zwane demokracji ludowej, tam gdzie Polska miała dobrą markę i nazwisko Skibicki się dobrze kojarzy, to jest okej, ale gdzie na przykład Polska nie miała marki, to te nazwisko Skibicki też przeszkadza. Musi być po prostu coś zmienione logo, żeby to było związane z Niemcami różnymi.
Mhm.
Tak i tak to wygląda w tych różnych krajach, że jednak te Niemcy mają tą markę, zrobiły sobie po tylu latach markę i ta marka jednak procentuje. Ale Polaków też szanują, można powiedzieć, w Bułgarii, w Rumunii, w tych krajach tutaj ościennych nas tu szanują za dobrą jakość.
I Państwo tą markę na zachodzie zmieniają, rozumiem, tak?
Też tak, no, dopasowujemy się po prostu do marek różnych, jednak nie ma co się, ja powiem prosto, tak z koniem bić, trzeba się dopasować, no, tak to wygląda.
A jeszcze chciałem zapytać o Rosję, bo Rosja w Państwa planach odgrywa dużą rolę. Tak jak Pan mówił, że Państwo też chcą jakby wrócić na rynek rosyjski i też czytałem, że Państwo planują też tam wybudowanie pewnego zakładu.
Znaczy, no, chcieliśmy nawet, pierwszy był taki plan, żeby był wybudowanie zakładu na Ukrainie.
Mhm.
Mieliśmy tam coś dobry układ, praktycznie uczciwy bardzo, ale ta rewolucja, można powiedzieć, ta pomarańczowa rewolucja, to wszystko nam troszeczkę te plany wszystkie uległy rozpadowi. No, tam się trochę zrobiło inaczej. Ciężko jest na przykład wyeksportować, pojechać, towar zawieźć na kilometry, a dany, można powiedzieć, kraj jak Rosja, Ukraina, to ma swój specyficzny ma swój rynek, także się do tego rynku trzeba dostosować. Tam pojazdy idą, można powiedzieć, w innych euro, tam nie ma takiej dużej ilości serwisów, tam trzeba się do tego rynku dostosować, tam można powiedzieć, że klient zawsze przeciąży, musi być to masywniejsze, to nie jest Europa, że Europa potrzebuje wagi, trzeba tam być, żeby urządzenie nie było za ciężkie, tego typu, a musi mieć dobre parametry. Tam raczej, żeby więcej brało, to jest lepiej. No i masywniejsze, no, musi być mocniejsze po prostu. Tak to wygląda.
A czy te rynki są ważne z tego powodu, że po prostu tam się dużo dzieje, dużo się buduje, albo będzie się właśnie też dużo działo?
Tak, ale rosyjski rynek jestem trochę zaskoczony. My jesteśmy też tam, można powiedzieć, nasz trochę taki dealer, co nam sprzedaje te urządzenia. Trochę nam delikatnie, trochę widzę po tych sprawach tam, znaczy u nich te euro, to wszystko się zrobiło trochę droższe i można powiedzieć, że trochę nam ten rynek też przysiadł, można powiedzieć, ale no oni są jeszcze troszeczkę daleko z tą technologią, z tą ekologią, z tym systemami, to troszeczkę to u nich to wolniej, to trzeba być na tym rynku, ale to jest jeszcze epoka według mnie.
Mhm.
Tak to wygląda.
A jak Państwo sobie radzą i radzili też w dobie koronawirusa, szczególnie w tych pierwszych miesiącach?
Troszeczkę mieliśmy taki, można powiedzieć, rozpędem, jechaliśmy jeszcze rozpędem, rozpędem, także nie stwierdziliśmy, można powiedzieć, od razu jakichś strasznych zahamowań, ale na rynku widać, że jednak to wszystko przysiadło.
Aha.
Boję się mniej więcej o to, że jednak te inwestycje klienci troszeczkę nam boją się inwestować, ludzie w ogóle wszędzie się boją inwestować, bardziej wolą remontować, przeczekać i tak to wygląda, że ten rynek, no jednak widać, spadki są straszne, zobaczymy jak to będzie. Ja się według mnie nie boję, bo ludzie jednak produkują śmieci, muszą produkować śmieci i te śmieci jak po prostu jakoś pod tym kątem może damy radę. No, na pewno rynek spadł, na pewno to się odczuwa po prostu na klientach, bo jednak te inwestycje, fabryki były wygaszone, zamówienie teraz nowych pojazdów to wrzesień, październik, tak to wygląda, że to już to się zrobiło trochę dziwnie, no, pod tym kątem.
Panie Ryszardzie, są Państwo firmą rodzinną, też i jedną z znaczących firm rodzinnych w Polsce. Jakie są plany rozwoju firmy? No w tym roku ten rok pewnie będzie ciężki, no ale rozumiem, że z większości planów Państwo nie zrezygnowali.
Nie, no chcemy jeszcze też wzbogacić, można powiedzieć, bazę produktu, żeby więcej było produktów, bo można powiedzieć, jeżeli się ma większą gamę produktów, to te produkty są też takie, można powiedzieć, niszowe, ale też nie powiem tu, jak to ciężko mi to użyć, okazjonalnie, znaczy są takie, że na przykład niektóre rzeczy idą bardziej, które mniej i czym większa gama produktów, to można się bardziej po prostu być zabezpieczony przed różnymi takimi skutkami właśnie tych różnych tąpnięć, jednak drogi przestaną się budować, czy różne rzeczy, czy to wtedy, czy ma się więcej produktów, tym można ten rynek bardziej złagodzić u siebie.
Mhm. Panie Ryszardzie, jeszcze na koniec chciałem zapytać Pana jedną rzecz, bo Pan mówił, że no, firma przechodziła w zasadzie już od no, dziada, pradziada w ręce rodzinne.
Tak.
Czy Pan już ma swojego następcę?
Nie, akurat są same córki, mam trzy córki, wspaniałe córki, no po prostu nie było dane, no ale według mnie do metalu trzeba się urodzić z tym, to się nie da po prostu, to według mnie te geny, można powiedzieć, rzemieślnicze, Ja jestem rzemieślnikiem z dziada pradziada i rzemieślnik to była kultura, to było zadowolenie klienta, to było coś wspaniałego.
<laughs>
Ten klient, można powiedzieć, ja powiem zawsze i tak tłumaczę, że rzemieślnik to miał taki charakter, że coś zrobił, tak był zafascynowany tą budową, że klient był zadowolony, że spełnił oczekiwania tego klienta, był to uczciwie to zrobił, tylko nieraz zapomniał faktury wystawić na tym.
Mhm. <laughs> No tak.
Tak to wyglądało rzemiosło. To nie był biznesmen, ale był fachowiec.
A kto pana bardziej zaraził, a kto pana bardziej zaraził właśnie miłością do metalu, jak pan powiedział? Bardziej dziadek czy ojciec?
Dziadek to tak trochę może był mniej przebojowy, był taki dobry kowal, ale był mniej przebojowy.
Aha. <laughs>
Ojciec był bardziej taki, bardziej myślał nad takimi różnymi, miał dużo pomysłów, dużo nowości, taki był bardziej już ta epoka go tam robiła. Pamiętam jak, ja tego nie pamiętam, bo w 50 którymś roku była pierwsza spawarka u nas w Kuźni, to była po prostu rewolucja. To ja pamiętam, jak oni ciężko pracowali, jak robili te wozy, po prostu jak to wszystko, to były naprawdę ciężkie czasy, to wszystko trzeba było wypracować. To nie było, że jakiś strzał wspaniały można było biznes zrobić przy obojętnie jakim, to nie trzeba było każdą rzecz jak piekarz.
No tak.
Trzeba wyprodukować tyle chleba, żeby po prostu to sprzedać.
A tak jeszcze dopytam.
To nie były dzisiejsze czasy, że ktoś tam coś trafił i jak na giełdzie czy gdzieś wygrał nie wiadomo jaki biznes.
No tak. Tak jeszcze zapytam o jeszcze jedną rzecz. Pan mówił, że państwo są liderem w swojej niszy. A czy ten biznes jest trudny? Czy mają państwo sporą konkurencję?
Znaczy mamy, ale to firmy są nieduże, można powiedzieć, naszym takim największym konkurencją z lat 80., 90. to było WKO Łódź, ale jednak WKO Łódź było firmą państwową i to jednak po prostu ta epoka się skończyła, no pod tym kątem się skończyła.
No tak. Skończyła się.
A nasze urządzenia są, ja podchodzę do tego, że urządzenie na pierwszy rzut oka musi być ładne, klient kupuje oczyma i to nasza linia w ogóle haków jest bardzo, jesteśmy gdzieś na targach za granicą, to wszyscy są pod wrażeniem, że tak to można tak to wygląda i tak to można zrobić. Ale z drugiej strony trochę się dziwię, że można powiedzieć, że te zachodnie kraje trochę do naszych tych produktów mało przywiązują wagi. Jakiś tak mi się zdaje, odpuścili ten temat. My w tym przedziale robimy bardzo dużo. Nasz hak, nie wstydzę się powiedzieć, nie możemy się tego urządzenia w Europie wstydzić. Naprawdę mamy super urządzenie.
Panie Ryszardzie, dziękuję bardzo za rozmowę.
I mnie to cieszy. Trochę żałuję, że tych fanów takiej naszej nie ma żadnej pomocy trochę tutaj pod tym kątem, że takich fanów po prostu tej techniki jest z tym problem, nie? Że trzeba właśnie.
Ale to mówi pan o pomocy jakby państwowej, czy takiej oddolnej inicjatywie?
Takie, no można powiedzieć, no my, żeby nie nasza firma, to można powiedzieć, nie byłoby polskiego urządzenia hakowego.
No tak.
Także trochę to przykro, że nie ma wsparcia takiej po prostu takich rzeczy, no jak to wygląda pod tym kątem. No ale no żeby nie mówię, żeby nie ci fanatycy co chcą coś zrobić, to po prostu to by nie było polskiego urządzenia. No. I to trochę boli, wie pan, to trochę boli, że jednak pomocy pod państwa nie ma dla tych rodzynków takich, co chcą zrobić coś polskiego.
No tak.
A Polacy jednak przez te lata nauczyli się w różnych sytuacjach, różnych gałęziach po prostu lawirować wspaniale, kombinować. Nie to, że mówię, że pod dobrym kątem kombinować, żeby nie bać się produktu, żeby po prostu, żeby nie bać się i produkować i starać się, bo to nie sztuka coś robić, ale po prostu, no to musi być po prostu jednak ta charyzma musi być.
No tak.
Przykro nam, że tych samochodów nie mamy swoich polskich, jakby to było prywatne ręce, na pewno by to było coś innego.
No tak, Słowacy mają jeszcze swoją Tatrę, prawda?
Tak, tak, no i to właśnie boli, jakby było to prywatny taki Jelcz czy Star, to na pewno by ludzie, nawet nie to, że mówię, że, ale by na przykład coś robili, żeby to się sprzedawało. Jednak te rynki, te państwowe zakłady zrobiły to, że ta technologia po prostu przespali te wszystkie lata, nie? Tak to wygląda. Mnie to boli, bo ja jako rzemieślnik, to czy to jest moje, czy nie moje, to ta technika mnie zawsze po prostu rajcuje i to tak to wygląda.
Panie Ryszardzie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.